Lubimy sądzić, że nasz dom jest rajem. Niektórzy zrobią wszystko, by chronić tę ułudę.
Zobaczyła dom obrócony w perzynę. Straciła wszystko. Nie spodziewałam się czegoś takiego.
Cel uświęca środki. Zwykłym ludziom mogą wmawiać co innego, ale obaj wiemy, jak wygląda prawda. Zacznę od zniszczenia waszej rasy!
Musimy sprzeciwić się barbarzyństwu. Cały świat patrzy, pozna, kto ma rację i zobaczy, kto stoi po stronie prawdy.